Witamy Państwa serdecznie. Przed Państwem Michał Dykacz.
Piotr Libera.
E, dokładnie dwudziestego pierwszego lipca obiecaliśmy Państwu z Michałem, że e, pokażemy zbiór doświadczeń e, sojowych, które za nami pięknie widać. E, jest dzisiaj dwunastego października. Powoli przystępujemy do prac. Za nami słychać kombajn, który e, obkasza nam doświadczenie. <clears throat> Michał, przypomnij, gdzie jesteśmy.
Tak jak wspomniałeś, obiecaliśmy i obietnicy dotrzymujemy. Jesteśmy w województwie opolskim, w powiecie prudnickim, w gminie Głogówek i tutaj będziemy zbierać właśnie doświadczenia soi, odmianowe doświadczenia soi.
Z tego co pamiętam, mamy dziesięć odmian
Zgadza się?
firm takich jak Sadbał, Rakt,
Sadbał, Rakt i, i Saten Union głównie, dokładnie.
Saten Union chyba. Tak jest. Szanowni Państwo, z tego co do tej pory wiemy, obkoszone zostało częściowo już doświadczenie. Wilgotność jest około szesnaście przecinek dziewięć procent. Zobaczymy, co będzie dalej, jakie będą różnice w odmianach. Trzeba wspomnieć o jednej rzeczy, że fakt doświadczenia są troszeczkę zarośnięte komosą, lebiodą jak to woli, natomiast w tym roku to nie wstyd, bo
W tym roku to nie wstyd, bo ciężko było przed komosą się obronić.
uchronić. Także na przyszły rok już wiemy, że jedna z firm chemicznych znalazła na to lekarstwo i będziemy mogli sobie z tym na pewno lepiej radzić. W trakcie zbioru, kochani, nasz wół pociągowy w firmie Wialan, odmiana Adelfia. Na przyczepę wskoczyła właśnie odmiana Adelfia. Kolega Michał pobiera próbę. Za chwilę pierwsze ważenie, pierwsze mierzenie wilgotności. Kochani, zbieramy odmianę numer osiem, odmiana hodowli rak, salsa. Szanowni Państwo, jak widać na załączonym obrazku, dotarliśmy już do brzegu. Eee, zebraliśmy dziesięć odmian soi. Michała jako szefa tego terenu poproszę o podanie wyników.
Drodzy Państwo, wyniki są następujące. Chciałoby się powiedzieć, że zwycięzca jest jeden, ale jest ich dwóch. Mianowicie dwie odmiany uplasowały się na pierwszym miejscu z wynikiem trzy przecinek zero sześć tony z hektara suchego plonu już.
W przeliczeniu na trzynaście procent.
Zgadza się w przeliczeniu na trzynaście procent i są to Adelphia i Abaka, czyli ex aequo pierwsze miejsce.
Ok.
A na trzecim miejscu jest odmiana Achillea z wynikiem dwa przecinek siedemdziesiąt osiem tony, e, już suchego plonu z hektara.
Szanowni, jak widać z tego, co, co, co podaje Michał, soja to też zysk. Uważamy, że całkiem niemały w porównaniu do innych upraw, są to na pewno niskie nakłady. Tutaj jeszcze jedną rzecz trzeba dodać, w tym doświadczeniu nie było dodatkowego szczepienia, tudzież high stickiem czy turbosojem, więc patrząc po tym, co teraz się dzieje, co mówią gospodarstwa, jakie są wyniki ze szczepionkami dodatkowymi, bez szczepionek, można by było spodziewać się tu nie, nieco wyższych plonów.
Zgadza się.
No ale cóż, uczymy się na błędach, będziemy ćwiczyć dalej, będziemy na przyszłość robili troszeczkę inaczej. Ja zachęcam do kontaktu z Michałem, bo Opolszczyzna to wielki teren, wielkie gospodarstwa, a to jest dobry doradca.